Cześć, witam Was w dzisiejszym vlogu. I dzisiaj akurat się spieszę, jak widać jestem ubrana, bo idę na zakupy. E, dzisiaj troszeczkę będzie zabiegany dzień, ale postanowiłam właśnie zrobić takiego vloga z ręki, którego dawno nie było, bo zawsze coś mi wypada. Także dzisiaj troszeczkę będzie produkt, troszeczkę, bardzo będzie produktywnie, mam nadzieję. Najpierw lecę do sklepu po produkty na święta i drugiego dnia świąt jeszcze będę robić ramen i sushi, także będzie dość nietypowo. E, drugiego dnia świąt mam urodziny, także dlatego też to robię. Tak bym nie robiła. No, także to tyle. Miało być szybko, a wyszło jak zwykle. W ogóle, nie wiem, pojechałam na zakupy po dwunastej, jest już prawie szesnasta, więc fajnie, ale ogólnie to, co chciałam tak bardzo silnie powiedzieć, to jest to. Drugiego dnia świąt mam urodziny. Drugiego dnia świąt, tak się mówi? Nie, w drugi dzień świąt. Postanowiłam, że to będzie po mojemu, w sensie zaprosimy rodzinę i tak dalej, no bo wiecie, to jest wciąż są święta. Jako przystawkę zaserwuję sushi i ramen. Jako y, to danie główne, no to już moja mama będzie robić. Ale chodziło właśnie o te sushi i ramen, że będzie to właśnie coś innego. Każdy będzie miał okazję spróbować no właśnie innych rzeczy, a nie wiecznie tych samych świątecznych potraw. Ja nie wiem, czy tak ktoś też ma, ale mam po prostu wrażenie, że jedzenie ciągle tego samego nie jest fajne. Nie wiem, that's my opinion. W ogóle byłam dzisiaj w galerii handlowej. Ja nie wiem, ja już, ja już się stałam, nie wiem, czy ja to już mówiłam, ale stałam się takim aspołeczniakiem przez ostatni czas, że to jest tragedia. Ja nie chcę mi się wychodzić z domu, może nawet nie tyle co nie chcę, ale wiecie, jak nie muszę wychodzić, to po prostu nie wychodzę. Czasem gdzieś, czasami gdzieś ze znajomymi się spotkam, ale głównie siedzę w domu i raczej nie wychodzę do ludzi. I ja dzisiaj weszłam. dwudziestego trzeciego grudnia to jest taki szał przedświąteczny. Jest pełno, pełno ludzi w sklepach. Wszyscy, wszyscy się spieszą, wszyscy coś kupują. Ja weszłam do kilku sklepów. Czułam się tak, tak się koszmarnie czułam. No i weszłam do Sephory i, i tam, wiecie, weszłam i takie wejść, kupić, wyjść. To był mój cel. I ogólnie już poszłam szybko do kasy. Boże, ręka mnie boli. Już stoję przy tej kasie, czekam, czekam, aż będzie moja kolej. Wiecie, takie, taki niepokój zaczął narastać, zaczęło mi się robić gorąco. Czułam, że wokół wszędzie nie są ludzie. I nie wiem, dostałam chyba jakiegoś dziwnego ataku paniki, nie wiem, i podeszłam do tej kasy i pani mnie pytała tam o jakąś kartę, wiadomo jak to zawsze, ja mówię, że nie mam, a ona nigdy pani nie zakładała, a mówię, no może zakładałam, ale nie mam. Już chciałam, już i ona do mnie gadała, a już miałam tylko w głowie zapłacić, wyjść, zapłacić, wyjść, zapłacić, wyjść, odetchnąć po prostu powietrzem, bo czułam się jak w takiej bańce, w takiej kuli, że straszne to było, straszne to było. Wiem właśnie, że takie zachowania wynikają po prostu z tego, że siedzi się cały czas samemu w domu, nie rozmawia się z ludźmi, nie ma tak za dużej interakcji, albo jeśli już, to wiecie, tacy sami swoi, nie musimy tak dużo rzeczy załatwiać, na co dzień jechać z, z ludźmi w autobusach czy tak dalej, spotykać się i I ludzie zaczynają po prostu dostawać ataki paniki i to jest według mnie straszne, bo, bo będziemy społeczeństwem, które będzie się bało wszystkiego. Dlaczego o tym mówię? Bo wiem, że duża część osób właśnie tak ma. Ogólnie jak widać, z mojej ściany zniknęły lampki. Ja mówiłam, że nigdy ich się nie pozbędę. Guess what? Pozbyłam się ich. Jest tak, że pożyczyłam rodzicom na choinkę, ponieważ oni kupili, moi rodzice kupili sobie większą choinkę i tak ubierali i wiecie, mieli tam swoje światełka z tamtego roku i tak dalej. I w pewnym momencie chcieli jechać do sklepu i kupić nowe. No to ja powiedziałam, dobra, zdejmę te swoje i dam wam. Oni mi jeszcze dali takie właśnie coś a la ledy i teraz właśnie je zapalę, bo to tak super wygląda. Taki protip, takie cebulactwo. Jeżeli jesteście biedakami, ale chcecie, żeby wasz pokój wyglądał fajnie, to polecam kupić lampki za pięć złotych, powiesicie i macie ledy. No bo dobra, może nie ledy, ale klimat jest pretty the same. Zobaczcie, jakie to jest cool w ogóle. Serio! Gościu! To jest tak dobry deal. I te lampki jeszcze, one nie są takie, że mm, tylko fioletowe czy różowe, może tutaj w kamerze, ale one się świecą na żywo tak niebiesko-fioletowo, niebiesko-fioletowo-różowo. No, w kamerze to jest akurat inne. To mam jeszcze listę rzeczy do zrobienia, wczoraj sobie pisałam i jak na razie zrobiłam jedną rzecz, dwie, sorry, dwie. Zostały mi do zrobienia dwie diety, porządek w notatkach, posprzątanie pokoju, niektórych prezentów. Halo? Wiecie, zbliża się koniec semestru i takie tam rzeczy. No i chciałam sobie wyczyścić dysk w laptopie, bo... Bo tak. Jeszcze chciałam ogarnąć rzeczy w telefonie, w sensie mam tu na myśli zdjęcia i aplikacje. Może aplikacje jeszcze są w miarę uporządkowane, ale zdjęcia to jest naprawdę katastrofa. Ja mam ich chyba z sześć tysięcy i to głównie są jakieś screeny albo nagrania do jakichś vlogów, do jakichś vlogów, których ja w ogóle kompletnie nawet nie usuwałam. One tam są, zalegają i, i są do śmieci, ale jakby mi się nie chce. Najpierw idę posprzątać łazienkę. Mam nadzieję, że się szybko uwinę, ale z tego nie będę wam dawać timelapse'a, dlatego że... Że nie, po prostu nie. Łazienka posprzątana. Czas tak szybko posprzątałam łazienkę. Bo jest... Wow! Ale kręcone! Wyglądam jak czupiradło, ale pomijmy to, bo moje włosy... Nie. Zakupy są, egzamin napisałam, zdałam egzamin, nie powiedziałam, egzamin zdałam na cztery i pół. Super. Z genetyki. Nie lubię genetyki. Łazienka posprzątana. Dobra, bo ja o osiemnastej jadę na pole dance. Później jak wrócę, już będę zmęczona, już nic mi się nie będzie chciało. Oprócz robienia tych diet oczywiście. A raczej jednej diety, bo jedną dietę to ja robię za dwie godziny. Nie jest żart, to jest prawda. Może czasami półtorej, jak się streszczę. Ale nie zawsze jest łatwo. Im choroba jest cięższa, tu mam na myśli im więcej wyrzeczeń, im więcej produktu trzeba z jadłospisu usunąć, tym ciężej się to układa, no i jest ciężko. I jest to samej ciężko ułożyć, a co dopiero komuś zbilansować bez dietetyka taki posiłek. Więc wydaje mi się, że Ja jako dietetyk mam ciężko i osoba, która musi jeść, też ma ciężko, bo ma ograniczony wybór produktów i, i nie zawsze ta motywacja taka do diety jest. To tyle. A jeśli chodzi o daily vlogi, właśnie często mówiliście, że brakuje wam takich vlogów z ręki, takich, gdzie bym narzekała, no ale dzisiaj aż tak nie będę narzekać, em, ale ogólnie tak. Ja ogólnie dużo gadam o takich pierdołach. Ostatnio w ogóle takie luźne vlogi były rok temu. W ostatnim czasie stwierdziłam, że mam wrażenie, że bardzo, może nie tyle co przeszkadzam ludziom, ale że dużo narzekam, że dużo mówię i wiecie, staram się wszystko tak streszczać do tych rzeczy, które muszę powiedzieć, które są ważne i często wszystko było takie obiektywne i zabrakło tej mojej subiektywności i mojej szczerości i wiecie, i, i to właśnie takiego mojego spojrzenia. Wszystko było takie automatyczne, nie wiem jak to nazwać. Po prostu zabrakło mojej osobowości, to chciałam powiedzieć. Chyba zacznijmy od sprzątania notatek. Jeśli chodzi o kalendarze, miał być vlogmasy, a wyszła dupa jasna. Nie ma, w sensie kilka okienek otworzyłam na YouTubie, resztę otwierałam na Instagramie, także jeżeli, nie wiem, jesteście ciekawi, nie widzieliście tego kalendarza, w co wątpię, bo jest dużo osób, które jednak przedstawiają ten kalendarz, to zapraszam Was na mojego Instagrama. I tak samo tutaj mam ten, będę chyba otwierać do Sylwestra, albo w Wigilii otworzę cały jeszcze, nie wiem. Także wszystko jest w wyróżnionej relacji, także nie martwcie się, że się spóźniliście czy coś, bo to wciąż jest. Tutaj mam segregator, który widzieliście w filmie o organizacji notatek. Ja jeszcze tutaj mam miejsce, także nie dokupowałam żadnego nowego, bo materiały z pierwszego semestru mi się spokojnie zmieszczą. No i tutaj mam segregatory i materiały. No tak, ja tu się upycham w tym, a ja mam tutaj jeszcze jeden segregator, albo i nawet dwa. Dobra, więc to po prostu przełożę i zaraz wracam. Na drugim roku też zajęcia były online, dlatego tak dużo nie drukowałam. Korzystałam z laptopa głównie, ale coś tam jednak mam. Widać, drugi rok nie jest aż tak bardzo obszerny jak pierwszy. Zabieram się za jedną z ostatnich rzeczy, to jest taki kalendarz, Boże, nie kalendarz, tylko segregator bieżący. Um, nie mam tu, jak widać, za dużo rzeczy, ale trzeba go przygotować na drugi semestr w miarę.
W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Znowu się żegnam w taki sposób, dlatego że nie dograłam końcówki. Myślałam, że będę dalej nagrywać, ale stwierdziłam, że po prostu nagram więcej vlogów, więcej filmów i tam zobaczycie całą resztę. Także do zobaczenia w kolejnym filmie i pa pa!